Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj z takiego miejsca, no nietypowego troszeczkę, się nagrywam. Słuchałem część ostatniej sesji Rady Miasta, a dokładnie skrótów. No wszyscy chcemy oszczędzać, wszyscy chcemy gdzieś jakoś liczyć inaczej śmieci, chcemy je przeliczać, ale może warto usiąść i zastanowić się, co zrobić tak faktycznie, żeby ten sanoczanin mniej płacił za wodę, mniej płacił za śmieci. Ja dzisiaj podaję bardzo prosty przykład. Pierwszy. Stoję dzisiaj na miejscu, na cmentarzu na Posadzie, gdzie no niestety jestem często, bo odwiedzam tutaj moich bliskich, którzy umarli, ale noszę, sprzątam te wszystkie śmieci, które są z grobu. I tutaj jest za mną, proszę zobaczyć, ten oto śmietnik. Niepilnowany zupełnie, pozostawiony sam sobie. Posiadam zdjęcia, gdzie w środku leżał gruz budowlany, gdzie w środku leżały śmieci przemysłowe, gdzie w środku leżały na pewno różnego rodzaju odpady, które nie pochodzą z normalnego funkcjonowania cmentarza. Może warto by było się właśnie takimi miejscami zainteresować, wszystkimi śmietnikami, które są na osiedlach, bo w domach prywatnych jest to o wiele trudniej zrobić, i po prostu uszczelnić ten system śmieciowy. Wtedy każdy z nas by płacił o wiele mniej. Proszę zobaczyć, co robi burmistrz Ustrzyk. Burmistrz Ustrzyk pomontował kamery, fotopułapki, nagrywa te osoby, które, no zaznaczam, w nielegalny sposób, kosztem obywateli, po prostu wynoszą te śmieci. Bo wystarczy troszeczkę pomyśleć i zacząć uszczelniać. W ten da to też realne oszczędności, ponieważ w systemie z automatu, jeżeli my kogoś złapiemy, kto, nazwijmy to na lewo, wyrzuca śmieci, no pojawią się nowe dochody. Jak się pojawią nowe dochody, to pozostali będą musieli płacić mniej. Dziękuję bardzo i pozdrawiam.